Witajcie w ósmym odcinku z serii Bawarski Walec na moim kanale. Mam dla Was dzisiaj przygotowane paczki za codzienne logowanie oraz ukończyliśmy naszego lama. Jeszcze nie było testowany na tym koncie, ale niedługo będzie, więc też się pojawi coś z tego, jakiś materiał. I jeszcze zachęcam do subskrypcji oraz do obejrzenia filmiku, który przed chwilą wrzuciłem o FIFA dwadzieścia trzy, jeśli Was to interesuje. Myślę, że warto się zainteresować, co nowego ujrzymy w dwudziestce trójce naszej gry. A my już przechodzimy do paczek. Mamy dostępne paczki z Shapeshifterem i paczkę z Totsem sto pięć League, także może jakiś Davis się pojawi albo Müller z sto pięć League. osiemdziesiąt jeden plus. No tutaj nie mamy ekranów, czyli osiemdziesiąt jeden albo osiem dwa. osiem dwa. Przechodzimy najpierw może paczka T O T S. Chyba paczkę T O T S najpierw otworzymy, dobra. Zobaczymy, co mamy. Fofanę mamy. No do grania nie. Do grania się nie nada. Tylko jako foderek na lama. Bądź na jakieś inne wyzwanie. To jeszcze zobaczymy za chwilę. Teraz paczka zmiennokształtny. Proszę, żeby to była Kanada. Naprawdę, proszę. Gabon, no to czyli Aubameyang. No, świetna karta, ale do składu się nie, nie nada. Niestety. Ile on kosztuje? trzysta koła, no. Traf świetny, ale nic z nim nie zrobię tak naprawdę. Będzie jako foderek, więc dziewięć pięć na przepałkę w sam raz. A teraz już, jak już mówiłem, przepalamy Fofanę i mamy ukończonego Filipa Lahma. Świetna karta. Chyba będzie naszym nowym kapitanem, tak myślę. Co myślicie o tym, żeby dać mu kapitana? Zobaczymy, jak sobie wyjdzie z walkoutem. Jest Philipp Lahm. No karta wygląda bardzo dobrze. Ja już nim grałem wiele meczów na poprzednich kontach i naprawdę dawał radę. Czy to na S P D, czy to na P O pewnie też da radę, w razie czego. Bo może jeszcze ten Davis poleci, to Lahm by poszedł na S P D, na S, przepraszam, z S P D by poszedł na P O, więc Davis by grał na S P D albo na S P, to już zobaczymy, to zostawiam wam y, pole do popisu. Dajcie znać, co dalej ulepszać w składzie, jak już mamy Lahma. I dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji. Cześć!